Francesco Totti, Francesco Totti, Totti, gol!
Gol! Ależ radość Tottiego, Italia jest w ćwierćfinale! Przejęli inicjatywę na ostatnie dwie trzy minuty już w doliczonym czasie gry. Próbowali konstruować akcję. Też trzeba przyznać, że dobrze dysponowany był Totti. To była dobra zmiana. Totti dobrze się dzisiaj czuł. Nie bał się gry, nie bał się wymiany piłki. Szukał, czasami aż przekombinował, starał się odgrywać Angielką tutaj przed szesnastką. Wziął na siebie tę odpowiedzialność przy tym rzucie karnym. Strzelił mocno, strzelił silno, na tyle silno, że nawet Schwarzer go wyczuł, ale nie zdołał sparować tej piłki.
Już nawet nie wznawiał gry Luis Medina i Cantalejo. Jaka tragedia, jaki dramat Lucasa Nila, jakie szczęście reprezentacji Włoch. Francesco Totti, wreszcie, wreszcie Team Fantastista, ten znakomity piłkarz Romy będzie mógł zapomnieć o wszystkich niepowodzeniach. Mistrzostwa Świata dwa tysiące dwa, czerwona kartka z Koreą Południową, potem wykluczony z gry po opluciu Christiana Poulsena podczas Euro dwa tysiące cztery. Tutaj w Niemczech nie wiodło mu się najlepiej, nie wyszedł w podstawowym składzie dzisiaj, dał szansę Lippi Del Piero od pierwszej minuty, wszedł na końcówkę i zachował zimną krew Francesco Totti.